Polska górą!
Występy polskich drużyn w europejskich pucharach kojarzą się z wielkimi kompromitacjami. W tym roku jednak sytuacja wygląda zgoła odmiennie. Po raz pierwszy polskie kluby wygrały pierwsze 6 meczów w europejskich pucharach, bijąc rekord z sezonów 2015-2016 i 2017-2018. Także najlepszym osiągnięciem jest seria aż 11 meczów naszych zespołów bez porażki od początku rozgrywek. Jednocześnie jest to wyrównanie rekordu w dowolnym okresie. Witam Was bardzo serdecznie, kanał Nie Grasz, Nie Wygrasz, z tej strony Mateusz, znany jako Footbreak. Porozmawiamy sobie dzisiaj o polskich zespołach w europejskich pucharach. Cofniemy się trochę do przeszłości, ale także zahaczymy o teraźniejszość. Skupimy się przede wszystkim na wielu czynnikach analitycznych, statystycznych. Zapraszam już teraz na materiał. Z kodem SPORT600 po wpłacie 50 zł otrzymujecie dwa freebety w wysokości 50 i 10 zł. Łącznie na start zyskujecie 110 zł. Link w opisie. Swój najlepszy wynik od 6 lat osiągnęła Legia Warszawa, która regularnie reprezentuje nas w Europie. Po raz pierwszy od sezonu 2015-2016 Legia była w stanie wygrać ponad dwa mecze z rzędu, w tym roku aż 4. Wówczas z kompletem zwycięstw przeszła eliminację do Ligi Europy, meldując się w fazie grupowej. Jeszcze dłużej czekał Śląsk Wrocław na serię trzech wygranych spotkań z rzędu w Europie. Ostatnio tej sztuki dokonali w Pucharze Zdobywców Pucharów w sezonie 1976-77. Niestety nie udało się jeszcze odnieść pierwszego zwycięstwa w pucharach debiutującemu Rakowowi Częstochowa oraz Pogoni Szczecin, która w swojej historii zwyciężała jedynie w rozgrywkach Pucharu Intertoto. Raków dzięki dwóm remisom i wygranej serii rzutów karnych stał się natomiast trzecim polskim debiutantem, który wygrał swój premierowy dwumecz po Groclinie oraz GKS-ie Bełchatów. Pogoń, jak już wiemy, pożegnała się z tegorocznymi pucharami. Już teraz polskie zespoły zdobyły więcej punktów do rankingu niż przed dwoma laty. Rok temu wynik wyśrubował Lech awansem do fazy grupowej Ligi Europy. Polskie kluby w ten sposób walczą o wyższe miejsca w rankingu UEFA, a w rezultacie lepsze rozstawienia. W chwili obecnej Polska zajmuje w nim 30. miejsce. Jedna lokata wyżej daje start dwóch zespołów w drugiej rundzie eliminacji Ligi Konferencji, a pozycja 28 pozwala już trzem drużynom zaczynać grę od tego etapu. Ważny w tym kontekście jest fakt, że Legia ma już zagwarantowany udział co najmniej w fazie grupowej Ligi Konferencji.
Pierwszy raz zagra w grupie od sezonu 2016-2017. Takiej pewności nie ma żaden z pozostałych krajów z miejsc od 27 do 33 w rankingu. O poprawę wyników w kolejnej rundzie nie będzie jednak łatwo. Przed najtrudniejszym zadaniem stoi Raków Częstochowa. Wicemistrzowie Polski zmierzą się z rosyjskim Rubinem Kazań. Z klubem z Rosji nie mierzyliśmy się od 10 lat i pamiętnego dwumeczu Legii ze Spartakiem Moskwa. Rubin w swojej najnowszej historii potrafił dojść nawet do ćwierćfinału Ligi Europy. Przez 5 ostatnich lat był jednak poza pucharami. Rosja w rankingu UEFA zajmuje 9. miejsce, ale z roku na rok zdobywa coraz mniej punktów i właśnie wyprzedziła ją Szkocja. Faworytem dwumeczu będzie bez wątpienia Rubin, ale warto wspomnieć, że w ostatnim czasie rosyjskie kluby odpadały po starciach m.in. z Gruzinami, Azerami czy Izraelczykami. A jeśli już jesteśmy przy Izraelu, to właśnie z tamtejszym Hapoelem Beer Szewa zmierzy się Śląsk Wrocław. Podobnie jak w przypadku Rosjan, także z Izraelczykami nie graliśmy od 10 lat, czyli od czasu starć Legii z Hapoelem w fazie grupowej Ligi Europy. Rywal wrocławian w ostatnich latach prezentuje się najlepiej spośród drużyn ze swojego kraju. Dwa razy z rzędu w sezonach 2016-17 i 2017-18 grali w fazie grupowej Ligi Europy. Za pierwszym razem doszli nawet do 1/16 finału. Także na fazie grupowej Ligi Europy zakończyli ostatni sezon. Tu także polski zespół nie będzie faworytem. Kluczowy będzie mecz wyjazdowy, gdyż Hapoel potrafił przed rokiem pokonać u siebie m.in. Slavię Praga oraz Niceę. W eliminacjach Ligi Mistrzów trudnego rywala będzie miała Legia Warszawa, mianowicie chorwackie Dinamo Zagrzeb. Do tej pory tylko raz w historii polski klub zdołał wyeliminować rywala z tego kraju. Dokonała tego Wisła Kraków w dwumeczu z Hajdukiem Split w pierwszej rundzie Pucharu UEFA 2001-2002. Dinamo to jednak znacznie trudniejszy rywal. Od 2004 roku tylko dwa razy nie grali w fazie grupowej żadnego z pucharów. W ostatnim sezonie dopiero na ćwierćfinałowym dwumeczu z Villarreal, późniejszym triumfatorem, zakończyli udział w Lidze Europy. Jedyna wpadka, jaka przydarzyła się Chorwatom w ostatnich latach, to odpadnięcie w 2017 roku w eliminacjach Ligi Europy z Albańczykami. Bez wątpienia jest to kolejna para, w której polski zespół nie jest faworytem. W razie porażki Legia będzie walczyć o grę w fazie grupowej Ligi Europy z przegranym pary Ferencvaros Slavia Praga. A czy waszym zdaniem mamy jakiekolwiek szanse na awans polskich drużyn do czwartej rundy Danych rozgrywek? Zachęcam gorąco do dyskusji w komentarzach. Także przypominam, że jeśli chcecie typować mecze Polaków w Europie, czy też na przykład trwającą już Ekstraklasę, macie taką możliwość na stronie BETFAN z kodem SPORT600 wpisanym podczas rejestracji, bądź po prostu po wejściu w link w opisie zgarniacie freebet w wysokości 60 zł. Zachęcam do zapoznania się ze szczegółami akcji. Wbijajcie jeszcze na naszą grupę na Facebooku, także pod nazewnictwem Nie grasz, nie wygrasz. Link również znajdziecie w opisie. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału. Więcej czasu Wam już nie zabieram. Odsyłam do dyskusji w komentarzach. Trzymajcie się i do następnego.